Dzień dobry, nazywam się Roman Bathelt i będę chciał dzisiaj przedstawić temat inteligentne aplikacje dla rolników. Dlaczego inteligentne rolnictwo, a także powiem co nieco o analizie danych rolniczych w dłuższej perspektywie. Bardzo dziękuję za możliwość wystąpienia na tegorocznej Droniadzie. Nim przejdę do tematu, powiem kilka słów o sobie. Jestem doktorantem Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie, ale przede wszystkim jestem rolnikiem, gospodaruję na 70 hektarach w Beskidzie Śląskim i jako rolnik współpracuję z firmą 365 FarmNet i dzisiaj właśnie o tych nowoczesnych rozwiązaniach w rolnictwie chciałbym co nieco coś powiedzieć. Najpierw zajmę się tematem różnych aplikacji, które mogą zostać wykorzystane przez rolników. Następnie powiem, dlaczego każdy rolnik powinien iść z duchem czasu i sięgać po nowoczesne rozwiązania. Przedstawię kilka pożytecznych aplikacji, postaram się pokazać, jak działają w praktyce, a na koniec kilka słów poświęcę także przyszłości dokumentowania i gromadzenia danych właśnie poprzez różnego rodzaju aplikacje. Dzisiaj każdy z nas ma telefon przy sobie, może właśnie z niego oglądać dzisiejszą prezentację. Najczęściej mamy stale dostęp do internetu, już nie tylko wtedy, kiedy mamy Wi-Fi w zasięgu. Czyni nas to otwartymi na świat. Wszystkie czynności wykonujemy przez różnego rodzaju aplikacje, niektóre systemowe, że tak powiem, wgrane od razu w nasz smartfon, czy to jakiś budzik, notatnik, czy po prostu aparat. Instalujemy także wiele dodatkowych aplikacji, czy to z Google Play, czy z App Store, w zależności od tego, czy mamy telefon z Androidem, czy z iOS-em. Mamy wiele aplikacji społecznościowych do rejestrowania jakichś naszych aktywności, bankowość telefoniczna, mobilna, wszystko to mamy w naszym telefonie. Daleko idąca cyfryzacja, digitalizacja dociera także do rolników. Każdy szanujący się rolnik ma też telefon, z którego właśnie bardzo wiele rzeczy może wykonać. I po prostu należy korzystać z tych różnych nowinek technologicznych, żeby nie pozostawać w tyle po prostu za innymi rolnikami. Aplikacje dedykowane rolnikom i ich specyficzne potrzeby nie są niczym nowym. Już od wielu, wielu lat mamy właśnie takie dedykowane specjalnie dla rolników aplikacje dostępne, czy to bezpłatne, czy płatne właśnie w Google Play czy App Store. Możemy te aplikacje podzielić na kilka rodzajów. Mamy takie aplikacje, które są stricte przeznaczone do pomocy zarządzania gospodarstwami zajmującymi się wyłącznie produkcją roślinną. I mamy też takie, które zajmują się produkcją zwierzęcą.
Mamy także wiele różnych innych aplikacji, które nie zajmują się kompleksowo daną gałęzią, ale stricte jakimś szczegółem, jak na przykład mamy aplikację, którą możemy zrobić zdjęcie jakiemuś problemowi zaobserwowanemu na polu, a ona nam podpowie, co to jest i jak możemy sobie z tym poradzić. Kilka tego typu aplikacji dzisiaj pokażę, no ale nie możemy też zapominać o takich aplikacjach, które jak najbardziej służą rolnikom, aczkolwiek z myślą o nich stricte nie zostały stworzone. Na przykład aplikacje do bankowości internetowej, telefonicznej, mobilnej. Jak najbardziej rolnicy wykorzystują, korzystają, oszczędzając przy tym czas, no aczkolwiek wiadomo, że nie jest to narzędzie stworzone tylko dla nich. W obecnie panujących warunkach rolnicy muszą zdawać sobie sprawę z bardzo wielu rzeczy, muszą znać się na wielu, bardzo wielu sprawach, ale musimy sobie też zdać sprawę, że tak naprawdę nie każdy mieszkaniec wsi jest rolnikiem, a nie każdy rolnik tak naprawdę utrzymuje się z rolnictwa. W Polsce mamy 1 400 000 gospodarstw, ale tylko ułamek z tego to tak naprawdę są tacy rolnicy, którzy się z tego rolnictwa utrzymują, nie mając żadnych innych zajęć. I właśnie z myślą o tych prawdziwych rolnikach powinniśmy tworzyć dedykowane aplikacje dla właśnie rolników. Gospodarując na bardzo wielkich areałach, dużych powierzchniach, często przy dużym rozdrobnieniu, rolnicy stosują płodozmian, czyli uprawiają kilka albo nawet kilkanaście roślin po sobie, jeśli uwzględnimy oczywiście w tym różnego rodzaju międzyplony. I na każdej tej roślinie muszą się znać, muszą wiedzieć, jakie zagrożenia na nie czyhają ze strony chwastów, szkodników, chorób, muszą znać wszystkie terminy, co można wykonać, jakie uprawki w tym krótkim często okresie właśnie między zbiorem przedplonu a siewem kolejnej rośliny. I właśnie z myślą o tych problemach powstają programy do zarządzania gospodarstwem. Dzisiaj chciałbym się zająć programem 365 FarmNet, który właśnie pozwala rolnikom zupełnie za darmo wejść w tą nową erę rolnictwa, jak to się często mówi, rolnictwo 4.0. Dzisiaj, jako że mam zająć się stricte aplikacjami mobilnymi, będę mówił właśnie o aplikacjach mobilnych programu 365 FarmNet. Wszystkie aplikacje powstałe z myślą o obsłudze programu 365 FarmNet są bezpłatne, dostępne do pobrania z Google Play dla smartfonów z systemem Android bądź z App Store dla iPhone'ów z systemem iOS. Łącznie mamy do dyspozycji 4 aplikacje, ale najpierw zajmiemy się tymi trzema podstawowymi widocznymi na slajdzie, gdyż ta ostatnia, powiedzmy najnowsza, funkcjonuje na razie niejako odrębnie od podstawowej wersji programu. Aplikacje działają offline, czyli nie potrzebują stałego dostępu do internetu. Gdy chcemy coś zrobić, możemy to zrobić bez dostępu do internetu, a wszystko później się automatycznie synchronizuje, gdy ten internet złapiemy lub podepniemy się pod jakąś sieć.
Wi-Fi. Posiadanie jednak stałego połączenia z siecią umożliwia szybszą wymianę danych, ponieważ wszystkie informacje trzymane są w chmurze, przez co gdy równocześnie z programu korzysta więcej osób na tym samym koncie, to dobrze, by wszystkie były na bieżąco z wydawanymi dyspozycjami czy wprowadzanymi do programu informacjami. Podstawową aplikacją dla rolników zajmujących się produkcją roślinną jest aplikacja 365 Crop. By z niej bezproblemowo i szybko korzystać, należy wprowadzić informacje podstawowe o naszym gospodarstwie do programu 365 FarmNet w jego pełnej przeglądarkowej wersji. Oczywiście część kroków konfiguracyjnych jest dostępnych z poziomu aplikacji, ale na przykład nie obrysujemy w niej granic naszych pól. Dzięki 365 Crop najprościej jest zaangażować naszych współpracowników do pracy w programie 365 FarmNet. Każdy może dokumentować czynności, które wykonał w polu, dzięki czemu na bieżąco wiemy, co zostało zrobione. Oprócz funkcji związanych z dokumentowaniem w aplikacji możemy przeglądać kartoteki pola, prognozę pogody, mapy, analizy i wiele innych przydatnych rzeczy. Nasi pracownicy mogą mieć do tych informacji dostęp tylko pod warunkiem, że nadamy im oczywiście odpowiednie uprawnienia. Pokażę teraz, jak łatwo można tą aplikację używać. Po pobraniu i jednorazowym zalogowaniu się pobierane są wszystkie wprowadzone wcześniej na innych urządzeniach dane i od razu możemy dokumentować. Pokażę, jak łatwo tworzyć dokumentację na przykład nawożenia. Klikamy po prostu u góry po prawej stronie, żeby stworzyć nową dokumentację. Wybieramy odpowiednią czynność, powiedzmy, że będę nawoził, więc wybieram nawożenie. I wprowadzamy, wypełniamy niezbędne pola. Jak widzimy, wiele informacji jest wprowadzonych już automatycznie. Według GPS-u aplikacja rozpoznaje, na jakim polu aktualnie jesteśmy. Musimy tylko wprowadzić środek, jaki został zastosowany, więc z listy podręcznej stworzonej w programie wybieramy po prostu to, co chcemy zastosować, czy zostało już zastosowane. Wpisujemy dawkę i jak widzimy, pozostałe pola zostały już wypełnione na podstawie często wprowadzanych informacji, więc uzupełniamy tylko to, co brakuje i wysyłamy tutaj u góry po prawej stronie do programu i za chwilkę będzie ta dokumentacja widoczna w dokumentacjach tymczasowych, gdzie należy ją po prostu otworzyć, sprawdzić, czy się wszystko zgadza, bądź po prostu grupowo wszystko pozatwierdzać, w zależności od tego, jak bardzo naszym pracownikom ufamy. Kolejną aplikacją oferowaną przez 365 FarmNet jest 365 Cattle, czyli narzędzie do zarządzania stadem bydła. Czy to bydła mlecznego, czy mięsnego, z powodzeniem można ją wykorzystać właśnie, by ułatwić sobie pracę. Podobnie jak w przypadku 365 Crop, konfiguracyjne dane podstawowe wprowadzane są tylko jeden raz, ale dobrze je wprowadzić w przeglądarce, a aplikację używać do dokumentowania zabiegów i czynności dokonywanych na naszych zwierzętach.
oraz do sprawdzania informacji o właśnie tym, co zostało już zrobione, a co należy w najbliższym czasie wykonać. Aplikacja przypomina nam właśnie w formie powiadomień, co powinniśmy zrobić, w jakim momencie. Na przykład przypomni nam o konieczności zasuszenia krowy przed spodziewanym terminem wycielenia, przypomni nam o zbliżającym się terminie porodu, a w odpowiednim czasie po nim wskaże także, że krowa powinna być ponownie zacielona. W przypadku 365 Cattle wiele czynności dokumentuje się dużo prościej, gdyż nie trzeba wprowadzać tych danych tyle, ile to w aplikacji 365 Crop. Niektóre rzeczy tylko się po prostu odnotowuje, że zostały wykonane. Od razu pokażę, jak wygląda aplikacja 365 Cattle. Po jej otwarciu od razu widzimy listę naszych zwierząt i wybieramy na przykład, dla której krowy chcemy coś zrobić. Możemy to oczywiście robić grupowo i u dołu możemy kliknąć sobie dokumentowanie, dzięki czemu otwiera nam się lista czynności, którą dla danego zwierzęcia możemy wykonać. Powiedzmy, że został wykonany dzisiaj zabieg inseminacji, więc wybieramy inseminacja, wybieramy, jakim buchajem chcemy daną sztukę pokryć i wybieramy jednostek, ile zostało użytych do tego i klikamy u góry po prawej stronie właśnie taką kopertę i to już jest zaksięgowane. Od momentu tego właśnie zainseminowania krowy ustalony przez nas własny czas, za powiedzmy 30 czy 50 dni, zależy sobie jak sobie to ustawimy, dostaniemy przypomnienie, że należy właśnie sprawdzić, czy ta krowa jest cielna. Także bardzo wiele możliwości ułatwiającym nam codzienną pracę. Kolejną aplikacją jest 365 Active, która rozszerza funkcjonalność programu 365 FarmNet o automatyczne dokumentowanie. Dzięki tej aplikacji możemy zmienić nasz smartfon w tak zwany tracker, konfigurując jako osoba bądź maszyna i śledzimy po prostu ruchy tej osoby lub maszyny poruszającą się z tym smartfonem bądź tabletem. Jeśli na te cele używamy naszego własnego smartfona, który zawsze jest przy nas, konfigurujemy go jako osoba lub jako nasz pracownik, który ten smartfon posiada. Natomiast jeśli tablet lub smartfon umieszczony będzie na stałe w ciągniku, to konfigurujemy go jako konkretną maszynę. Z modułu GPS aplikacja uzyskuje informacje o lokalizacji, natomiast poprzez moduł Bluetooth łączy się z tak zwanymi żółtymi skrzyneczkami, czyli Active Boxami, które konfiguruje się jako poszczególne maszyny i umieszcza na nich, dzięki czemu wiadomo, że jeśli poruszamy się po polu z bronami czy pługiem, zostanie stworzona dokumentacja uprawy roli. Jeśli na przykład ten Active Box konfigurujemy jako rozsiewacz do nawozów i będziemy się z nim poruszać po polu, to zostanie stworzona dokumentacja nawożenia. W aplikacji możemy śledzić własne ślady przejazdu, a także wszystkich innych rejestrujących w tym samym czasie aplikacji. Może to być więc narzędzie kontroli, gdyż wszystkie dane są zapisywane i możemy je dowolnie analizować i przedstawiać.
Jeśli uruchomimy aplikację 365 Active, od razu widzimy podgląd wszystkich osób, które w gospodarstwie coś aktualnie wykonują. Widzimy swoje położenie, a także innych współpracowników i maszyn. Osoba jest podpisana imieniem i nazwiskiem, natomiast maszyna po prostu nazwą i modelem, który sami wprowadziliśmy do programu. Tutaj widzimy także, z jakim ActiveBoxem jesteśmy połączeni, czyli która maszyna znajduje się w pobliżu. Z innego miejsca tutaj na dole, na środku możemy przeglądać, jakie wszystkie ActiveBoxy mamy popodłączane pod nasze konto. Możemy także dodać tutaj nowe, używając tego plusika. Do 365 Active tak naprawdę nie trzeba się standardowo logować. Generujemy po prostu w programie odpowiedni kod dla konkretnej maszyny bądź osoby i na jego podstawie urządzenie loguje się na właściwe konto i zostaje automatycznie skonfigurowane. Ostatnią aplikacją programu 365 FarmNet jest najnowsza aplikacja 365 Pocket, która działa odrębnie od pełnej wersji programu. Aby rozpocząć korzystanie z niej, wystarczy ją pobrać i po prostu rozpocząć dokumentowanie. Tak naprawdę nie musimy wprowadzać żadnych danych podstawowych, ponieważ wszystko możemy dodać w trakcie. Jest to ciekawa propozycja dla osób obawiających się trzymania danych w chmurze, gdyż wszystkie dane wprowadzone do 365 Pocket przechowywane są w pamięci urządzenia. Nie zajmują one dużo miejsca, no ale wiąże się to z ryzykiem utraty tych danych w przypadku zgubienia, ukradzenia bądź zepsucia się telefonu czy stricte jego pamięci. Wszystkie dane możemy wyeksportować w pliku CSV, czyli w popularnym Excelu, na naszą pocztę czy WhatsAppa, także bardzo łatwo do tych danych możemy w dowolnym momencie sięgnąć i dowolnie je edytować. Po uruchomieniu aplikacji 365 Pocket od razu mamy listę zaplanowanych czynności, a także rzeczy, które musimy czy powinniśmy w najbliższym czasie wykonać. Możemy od razu przejść do czynności, gdzie możemy przeglądać, co zostało ostatnio wykonane, bądź kliknąć plusik i coś zaplanować czy zadokumentować nowego. Wybieramy standardowo czynność, którą chcemy wykonać, datę i mamy pola, które powinniśmy uzupełnić. One są wstępnie uzupełnione na podstawie tych danych, które były wprowadzane wcześniej. Zawsze możemy wszystko pozmieniać, czyli na przykład skasować to pole, które było domyślnie wybrane i wybrać inne. Oczywiście wszystkie powierzchnie do innych środków produkcji powinna być powielona. Wybieramy osobę, która daną czynność wykonywała. Jeśli czegoś tutaj nie znajdziemy, klikamy plusik u góry po prawej stronie i wpisujemy po prostu nową osobę, na przykład panią Ewę. Zatwierdzamy i wybieramy ją do tej czynności.
Jeśli wszystko inne się zgadza, klikamy dalej i zatwierdzamy to i w tym momencie mamy to wykonane. Wszystkie rzeczy konfiguracyjne, te kroki podstawowe możemy także tutaj uzupełnić, a nie tylko na etapie tworzenia dokumentacji. A kiedy chcemy do tych danych sięgnąć, po prostu wybieramy eksport danych i możemy je wyeksportować w dowolnym formacie na dowolny nośnik, czy to poczta, czy WhatsApp, Facebook, cokolwiek. Z ciekawych aplikacji dostępnych dla rolników, których powinni korzystać, są aplikacje producentów rozsiewaczy do nawozów, w których mogą oni sprawdzić, jakie ustawienia powinni przyjąć dla swoich maszyn, aby prawidłowo rozsiewać nawóz. I znając te ustawienia prawidłowe, jesteśmy w stanie zapobiec jakimkolwiek przenawożeniu czy niedonawożeniu w jakichkolwiek fragmentach pól. Ciekawymi aplikacjami mobilnymi są także aplikacje pozwalające śledzić nasze zwierzęta w oborze, tak aby obserwować, czy na przykład jakaś krowa się nie cieli. Jak wiemy, może to nastąpić o różnych porach dnia i nocy i dobrze jest właśnie to takie narzędzie posiadać, żeby nie trzeba było cały czas przy tych zwierzętach przebywać. Ciekawą aplikacją, którą chciałbym teraz przedstawić, jest także aplikacja Boscha, służąca do kontrolowania, sprawdzania temperatury mleka w zbiorniku. Na podstawie sond i czujników, które znajdują się w zbiorniku, wysyłana jest informacja właśnie na aplikację mobilną o aktualnej temperaturze w zbiorniku, a także o tym, czy jest ona optymalna, czy nie ma problemu z mieszaniem bądź z czyszczeniem tej chłodni. Teraz co prawda wszędzie tutaj mamy komunikaty ostrzegawcze, od czasu do czasu dostaję powiadomienia, ale związane to jest z tym, że po prostu przed chwilą mleko zostało odebrane, a nie został jeszcze dokonany kolejny dój. Dzięki regularnemu korzystaniu z różnego rodzaju aplikacji mobilnych możemy sobie wszystko regularnie zapisywać, przez co zyskujemy dostęp do ciekawych analiz, na podstawie których możemy podejmować wiele racjonalnych decyzji na czysto takie produkcyjne tematy, które pozwolą nam przynieść oszczędności i lepsze efekty, rezultaty naszych działań. Oczywiście to wszystko na chwilę obecną jest dobrowolne, ale każdy rolnik, widząc te korzyści, powinien się takimi rozwiązaniami zainteresować. Jak wiemy, na chwilę obecną mamy bardzo wiele korzyści płynących z regularnego dokumentowania, ale należy także wspomnieć o tym, że część z tych rzeczy jest obowiązkowych. I jeśli rolnik będzie to robił dobrowolnie, to niejako przy okazji może wiele ciekawych ewidencji niezbędnych, wymaganych przez różne instytucje i agencje uzyskać, że tak powiem, w pakiecie.
Być może w niedalekiej przyszłości każdy rolnik będzie zobowiązany do takiego regularnego rozpisywania wszystkiego, co w gospodarstwie zostało wykonane, bo zostanie do tego zmuszony, gdyż na przykład nie będzie mógł otrzymać dopłat bezpośrednich w pełnej stawce, jeśli czegoś takiego nie będzie wykonywał. Tak samo może się okazać, że więcej punktów na przykład na różnego rodzaju listach rankingowych przy korzystaniu z płatności z PROW będzie otrzymywał więcej punktów, jeśli takie dokumentacje będzie sporządzał. I tym sposobem dotarłem do końca mojej prezentacji. Mam nadzieję, że udało mi się przedstawić różne aplikacje powstałe z myślą czy zaadaptowane na potrzeby rolników. Mam nadzieję, że ich praktyczne wykorzystanie także będzie Państwu już znajome. Co będzie w przyszłości na rynku, co się wykrystalizuje, tego nie wiemy, ale wiemy, jakie realia prawne mogą nas pod tym względem czekać i to będziemy właśnie śledzić. Także bardzo serdecznie za dzisiaj dziękuję. W razie pytań zapraszam do kontaktu i do zobaczenia w najbliższej przyszłości. Dziękuję, do widzenia.